Siemane, a siemaneczko mordeczki. Już drugi raz to nagrywam, bo nagrałem najlepszy trzydziestominutowy materiał. Ale dźwięk się nie nagrywał. Więc jeszcze raz to powiem. Wpadłem na najlepszy pomysł, czyli cały dzień na P. Na P. Nie będę z wami mówił na P, ale z tymi psycholami w FiveM będę mówił na P. Mam ujebaną tutaj koszulkę, więc nie <laughs> musicie pisać w komentarzach. Wiem, że mam ujebaną koszulkę, jadłem borówki. Ej, jakoś na tej kamerze mam białe te zęby. Dobra, zostaw lajka, zostaw suba, nie przedłużam, zapraszam na discord kropka g g next game market, najlepszy sklep z cheatami i ze wszystkim. Zapraszam do oglądania, byczku. E, jakbyście się dziwili, dlaczego na początku filmiku nie mówiłem na literę P. Zapomniałem. Potrzebuję pomocy, proszę pani.
Siema, jestem panią. Co tam?
Kurwa, patrzcie, podpierdalam mu auto. I on myśli, że do tamtego wchodzę? Stary, chcę ci podpierdolić to auto, wysiądź.
Po co ci?
Potrzebuję uratować moją żonę, która jest w ciąży i rodzi obecnie.
To chodź ją uratujemy.
No dobra, to dawaj.
Gdzie ona jest?
Na tamie.
A.
Napierdala mnie jakiś pacan. Czemu ci nie mogę napierdalać? Co się tutaj odpierdala? To auto dobrze wygląda.
Ziomek, nie pom- pomyliło ci się coś?
Mm, to wasze auto? A.
<laughs> No nasza, to raczej nie.
Weź mnie na baśkę, proszę.
Pewnie.
Trzeba było nie wsiadać.
Trzeba było nie wsiadać, dobra ty.
Dobra, nie będę już nigdy miły dla graczy FiveM. Byczku, pomóż, muszę ratować swoją żonę, proszę.
Pierdolona ci i tak oszukuje na kasę.
Nie, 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 ja ją mam bogatego starego, jestem akurat spłukany.
Tak.
Big shoutout. Jak masz na imię?
Sasza.
Sasza, co robisz, Sasza, tutaj?
Jestem biznesmenem.
Uuu, a chciałby może pracownika chciałbyś?
Ale nie wiem, na ile ci można ufać.
Zrobię chyba wszystko dla ciebie.
Ze mną możesz w dwie godziny zro zrobić dwa miliony.
Oj, jest, pisze się na to.
Pokażę ci zaraz auto, poczekaj.
Uuu, ale ładne. To M trzy?
Najnowsza, wiesz ile to kosztuje?
No ile?
dwanaście milionów.
Co ty pierdolisz? Jakim cudem jesteś tak zarobiony?
No.
Za chuj mnie to nie obchodzi, ale chcę mu zajebać to auto.
I wydałem pięć milionów na tuning.
Dobra, dobra, ej, to ja chcę zarobić z tobą.
Mówiłem ci.
Zrobię wszystko. Jaką masz dla mnie misję?
<clears throat> Dopiero byśmy musieli się bliżej poznać.
Że mówisz... Ten... Loda mam ci zrobić?
Nie, nie. Żadna z tych rzeczy.
A, dobra. A, tak, tak, tak. I bym miał załóżmy jakiś milion, to nie miałbym takiej motywacji, żeby...
Trzymaj.
Dla dużą motywację, bo jestem spłukany, więc zrobię wszystko.
Widziałeś, że dostałeś coś?
Tak, widziałem, dziękuję bardzo za dziesięć tysięcy. Co mam z nimi zrobić?
No. Nie wiem, kurwa. Ułóż sobie życie na nowo.
No dobra, to lecę na dziwki.
No.
A jakimś autkiem byś zarzucił?
Nie, bo wszystkie rozdałem. Mam pod kluczyk.
Dobra, dobra. Dobra. Ja pierdolę! Przypomniałem sobie, że mam challenge, żeby mówić do ludzi na literę P. Jestem przyjebany. Cel na odcinek jest taki, żeby zdobyć klamę mówiąc tylko na P, okej? Pomocy! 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 Potrzebuję. Palancie! Palancie, pomocy potrzebuję! Pojebało! Co to jest, widzowie? A, to jest Halloween. A co ma związanego Halloween z ziomek bez rąk? A, jeszcze to są kurwa potwory. Ej, fajne, fajne to jest. Po, potrzebuję pomocy! Potrzebuję pomocy! Potrzebuję...
Co się stało, przyjacielu?
Popalić, popalić potrzebuję.
A, to czekaj. Kurde, akurat się skończyło.
Pojebało!
Akurat nie...
Potrzebuję popalić!
Nie mam, no.
Pilnie!
Nie mam.
Pojebało pana!
No przykro mi, no nie mam, no skończyło mi się.
Palić! Pojebało pana!
Paranormalne!
No nie mam, no nie mam, jadę stąd, do widzenia.
Mm, proszę pana!
Do widzenia, miłego...
Panie, popalić!
To pan wsiada, pojedziemy coś znaleźć.
Podoba mi, podoba, podoba, podoba. Nie wiem, czy on ogarnął, że mówię tylko na P. Ej, w sumie na P jest tak dużo wyrazów teraz sobie ogarnąłem. Normalnie się dogadałem z tym ziomkiem, tylko używając P. Proszę pana.
Słucham pana, słucham cię.
Pojedziemy?
Idź, jesteśmy na miejscu.
O kurwa!
Ej!
Pojebało!
O, o.
Ła, nie, nie, nie!
Pojebało panią?
Właśnie, pojebało panią.
Pojebało?
Pojebana paranormalna pani.
Normalna pani jest. Dobra, co byś chciał?
Nie ciebie!
O!
Pojebało pana?
Nie ciebie, właśnie sobie.
Potrzebuję popalić.
No to masz za tobą.
To za tobą.
A weź coś powiedz. Bo znajomy głos trochę, posłyszałem.
Nie mogę się już odzywać. Baw się dobrze?
Ten co potrzebuje popalić, weź coś.
Ten bez koszulki, w samej kurtce. E.
Ten co wychodzi, powiedz coś. Dobra, no to jest on.
Dobra, kurwa, nie będę się odzywać. Chciałem modulować głos, ale to jeszcze bardziej by mnie pogrążyło.
Dobra.
Potrzebuję popalić.
Bierz mu to beja, czy ja muszę to zrobić?
Mamy K.
Dobra, jednak to jakiś
Paralizator!
Wykurwiasz stąd.
Potwierdzam. Pilnie potrzebuję pomocy. Podwózki potrzebuję.
To wsiadaj. Gdzie?
Proszę pana, podwiezie pan pod pizzę?
Gdzie jest pizza?
Pod piwkiem.
Jakim piwkiem?
Piwko pite, proszę pana.
No i na jaką pizzę?
Proszę pana, pojebało pana? Pilnie, pilnie podwózka pizza pod pisuarem.
Proszę.
Proszę pana, pomyłka!
Do tej pizzerii.
Potrzebuję podwózki pilnie. Pilnie, proszę pana, pizdeczko.
No gdzie jesteś? O nie, idziemy, jedziemy na Tamos jakiś.
Mmm, pomyłka, przepraszam.
Jedziemy na Tamos.
Przepraszam. Pojebało pana, proszę. Ja wiem, co ta kurwa robi. On teraz pojedzie do garażu i mnie wysadzi na lotnisko, żebym nie mógł wrócić. A nie? On jest po prostu pojebany. Pogratulować. Jakbym miał teraz cheaty, przysięgam, że wysadziłbym to auto. Właśnie, a propos cheatów, na następnym odcinku będą, obiecuję. O, przepraszam! Pojebało? Ej, on jest popierdolony. Ty kurwo jebana. Zjadłem jajecznicę, cholesterol, podwyższa testosteron, rozumiecie, o co chodzi. Mam wysoki testosteron, więc mogę gadać do lasek. W ogóle jakoś głos mi się obniżył, nie wiem, czy słyszycie. Let's go. A, zmywarka, no tak. Pał! Pał! Plecy, przytomność powiodła.
Co to będzie?
<gasps> Proszę pani!
Naprawka, naprawka będzie. W końcu jakaś ładna i piękna mechaniczka.
Uuu, słaby ris.
Dziękuję.
Potrzebuję pomocy.
Привет.
Hej, Niunia.
Proszę pani, potrzebuję pomocy.
Cześć.
Ale my mamy pierwszeństwo, bo my, jedzie- my ratujemy ludzkie życie.
Dasz mi, dasz mi plasterek na szybko, bo dostałam
Pierdolić państwa, potrzebuję pomocy.
Zobacz, jak on ma na imię i nazwisko. I do niego nie jeździmy, a jak pojedziemy, to dostajesz pięćdziesiąt tysięcy faktury.
Pani piękna.
Teraz pani piękna. Tak, dostałam, dzięki.
Potrzebuję pomocy, pani piękna.
Co potrzeba?
Potrzebny przelot.
Przelot?
Połysk.
Mówi pan jaśniej.
Połysk potrzebny.
Ale to jest, proszę pana, lokalny.
Proszę pani, pomyłka, pomyłka. Po... Połysk, połysk potrzebny. Pomyłka. Pani, pani... Kurwa, chcę zdobyć do niej kontakt. Pani pomoc potrzebna.
Co się stało?
Wyjmuję telefon. Proszę pani, proszę pani, proszę pani.
Na, napraw mój samochód.
Popierdoliło, proszę pani.
Ja nie daję numeru, proszę pana.
Proszę pani, potrzebuję
Ale
A, zmi a
pomocy.
po co?
zmienisz mi, zmienisz mi kolor na ten,
Pani.
Nie da się tu zmienić.
na cytrynowy? Czemu się nie da?
Bo to jest lokalne.
Cytry, cytrynowy i felgi jakieś dojebane. Co to odpierdalasz? Dobra, to odpierdalasz.
<laughs> Pał, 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 pał. Pał, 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 pał.
Prawka. Spierdalaj mi od tego auta. Raz.
Pał, pał, pał. Pał, pał! Pał, pał, pał! Posuń, pał, pał. Uuu, ale to jest głośne.
Mordo.
<laughs> Popierdoliło?
Sprzedać klamę? Daj no klamę, ty.
Popierdoliło? Popierdoliło?
Kurwa, dawaj klamę, kurwa. Dawaj, lejemy.
Pacan, pacan, pacan.
Dobrze.
Pacan, jebany. Kurwa, czemu na O N R P nie ma dalej zablokowanego tego super puncha? Ba, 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 ba. To nie wierzę, medyk po mnie przyjechał. O kurwa, ja w to nie wierzę, medyk przyjechał. Znów byłem idiotą jebanym, zapomniałem, że muszę mówić na P. Możecie mnie wyzwać w komentarzach, że jestem idiotą, wiem, jestem.
Ja nie mogę. Serio?
No kurwa, nigdy mi się to nie wydarzyło w życiu.
Ale, ale serio mówisz? Nigdy pod ciebie medyk nie podjechał?
Nie.
A ile tu jesteś?
Od roku jakoś.
Ja nie mogę.
No, a podwie- podwieźlibyś mnie na szpital?
Nie możemy.
Naprawdę? Przecież jeździsz Porsche, jak nie możesz? Źle zaparkowałeś samochód.
Jestem dziadkiem, wypierdalaj. Aaaa! Aaaa!
Je ci dziadku.
Aaaa!
Widziałem, jak sprzedawałeś mefedron pod moim mieszkaniem.
Nie!
Chodź tu.
Wypierdalaj! Wypierdalaj!
Sprzedawał mefedron dzieciom, bijmy go.
Frajerzy jebani!
To dobra, stój, stój!
Dwa v jeden!
Mam plan.
Dwa v jeden!
No jaki masz plan?
Stój tu, mam plan.
Zakujmy. Dobra, zakuję mnie, zakuję. No jaki kurwa plan? Słyszę cię, możesz mówić.
Podejdź tu. No nie mogę zablokować.
Spierdalaj, wiem, że mnie zakujesz. No dawaj, jaki kurwa plan?
Tak, on, ja, nie, proszę czeka, nie? Czaisz to, nie?
Nie jąkaj się, tylko mi przedstaw plan.
Proszę.
Wypierdalaj! O, nie możesz zakuć obywatela podczas tego, jak się porusza. To ci pisze, czy nie?
Mówisz? Ta.
To wypierdalaj ode mnie. Lep się.
Nie no, to trigera mam.
A masz god moda włączonego? Lepiej szybciej włącz. Nie! Znów zapomniałem, że mam mówić na P! Jestem debilem. Jestem debilem.
Fajnie się zabierało B M W.
No?
Ahaha!
Spokój.
Ty kurwo, lutuj go, lutuj go!
Co teraz?
Na pewno, jak to nic nie ma, no to napierdalamy go, oj sorry.
Nic nie ma, nic nie ma.
Ej, czemu on może biegać będąc zakutym, o chuj tu chodzi?
No nie. Umiesz trafić, umiesz trafić.
Ty, ty jesteś z Mike'em Tysonem trenowałeś, czy co?
Prędko, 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 prędko! Mike Tyson! A, na P to nie było.
No się chyba ciągnie.
A czemu tak długo odcinka nie było, Graham? Tak czekałem, czekałem, tu odcinka ciągle.
Przygotowałem wielki pro... O kurwa, no nie zadawaj mi takich ciężkich pytań, zapominam, że muszę mówić na P.
Rozumiem cię.
Popierdoliło pana!
Ale zamknij pizdę.
Pizda.
Co ty mówisz?
P, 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 P.
Łapki do góry.
Pomarańcza!
Do góry.
Pomarańcza!
Ale mówiłem mu rączki do góry, chłopaki.
Pomocy!
O pomocy! Hola, amigo!
Po, pani! Pani pamięta? Pani pamięta?
Co pani pamięta?
Pani pamięta? Pana? Pieczywo?
Ale my mamy pierwszeństwo, bo my, je, my ratujemy życie.
Dasz mi plasterek
Pierdolić państwa, potrzebuję pomocy.
Nie.
Popierdoliło pana!
Yeah.
Po, pomocy! Pan... <laughs> Ha, kurwa! Przepraszam, przegrałem challenge, ale co to kurwa jest? Czemu jestem krzakiem? Pomocy! Popierdoliło pana!
Nie.
Pomyłka!
Nie. Propfixa, masz kanapki. Zrób propfixa.
Potwierdzam. Uh!
Sorki, sorki. Zatrzymam się żegnać.
Żegnasz się kolegą, który boostuje ci auto.
Pojebało pana? Proszę pana, proszę. Proszę przemyśleć pana.
dawaj, Aha, czy tak, tak, to tak,
Pomyśli. Pan, pan, pif paf, pif paf!
Dobra, kurwa, spufuję broń.
<laughs> Perfekcyjny plan.
Już sekund, a to ten, to ten, to ten, gonimy.
Pierdolnijmy. Postój, postój, postój.
O, stój, stój.
To, on go rozjebie? On go rozjebie? Perfekcyjnie! Perfekcyjnie!
Idziemy dalej.
Jej, jej, jej. Pan pojedzie po, po policję.
Policja? No dobra. Czyli taktycznie R D M na policję.
Potwierdzam, potwierdzam, potwierdzam.
O, policja, policja.
Po, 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 police!
Tutaj trzeba, trzeba, trzeba trochę tak zaparkować obok.
Potwierdzam.
Siatka. Ty masz klamkę?
Po, po, nie, po, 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 pomówienie.
O kurde, ty, bo ja strzelać nie umiem.
Potwierdzam.
Jeden dead, jeden dead kolejny.
Pocieszenie.
Strzelam do każdego.
Po, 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 po! Brawo, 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 brawo!
Podjechali, Podjechali, problem, problem.
Brawo! Pom brawo, pomocy! Pomocy! Po, po, pif, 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 paf, pif, paf, pif, paf. P. O, płacz, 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 płacz.
Spokojnie, hop, spokojnie.
Pojebało!
Spokojnie.
Pojebało!
Tak nie, tak nie, tak
Powiesić, powiesić.
Nie. Tak nie, tak nie.
Powiesić.
Tak nie. Ty kurwa, co to za li...
<laughs>
Tak nie, tak nie.
Paranormalne.
Dobra, czekajcie, czekajcie.
<laughs> Co tu się stanie zaraz?
Sekunda.
O chuj. Police!
Kolejny.
Police!
O kurde, wybuchu.
Wiedziałem, że to zrobi. Na pewno się pewnie lata.
Morderstwo masowe, chłopaki. Tylko ja nie wiem, jak, jak się rozwiązać. Dobra, tak zrobimy.
Pomocy.
Chodź.
Przypominam tylko, że jeśli szukacie gadżetów do FiveM, to zapraszam na Next Green Market, czyli mój sklep. Link do niego znajdziecie w opisie i w przypiętym komentarzu. Na stronie macie automatyczne płatności do tych fajnych cheatków, a na Discordzie macie większy wybór różnych kont i tak dalej, więc zapraszam, może chcecie się bawić jak ten ziomeczek właśnie na odcinku i zostaw proszę lajka. Yo!